Witam serdecznie na kolejnym wywiadzie z cyklu WarNewsPL i Zła Ambasada. Dziś ze mną redaktor tygodnika W sieci Jakub Augustyn Maciejewski. Witam serdecznie, panie redaktorze.
Witam, dzień dobry.
Panie redaktorze, chcielibyśmy z panem porozmawiać o decyzji Władimira Putina o rozmieszczeniu broni jądrowej na Białorusi. Jaki to ma wpływ na światową geopolitykę, a co najważniejsze, jaki ma wpływ na bezpieczeństwo naszego regionu?
Jeśli chodzi o bezpieczeństwo, no to już teraz w propagandzie stara się przedstawić to rosyjski świat jako zagrożenie dla Polski i dla Litwy. Na przykład jeden z białoruskich propagandystów właśnie w programie mówił, że nad Warszawą i nad Wilnem zobaczy niedługo grzyb atomowy, wschód nuklearnego słońca i tutaj właśnie wygrażał się. Z kolei inni białoruscy komentatorzy, politolodzy mówią, że to wzmacnia bezpieczeństwo Białorusi. Wiemy na pewno, że jest to złamanie traktatu o nierozprzestrzenianiu broni nuklearnej, traktatu z 68-69 roku, który wówczas Związek Sowiecki, a później Federacja Rosyjska podpisały. Ale chciałbym zaznaczyć jedną rzecz. Dzisiaj dla Rosji, dla państwa Putina broń atomowa, czy taktyczna, czy strategiczna, nie jest bronią militarną. Jest tylko i wyłącznie bronią psychologiczną i bronią polityczną. Psychologiczną, mającą wywołać efekt zastraszenia, mającą wywołać pewne bardzo zaplanowane i wymarzone przez Kreml odruchy po stronie polskiej, po stronie zachodniej, a z drugiej strony jest to broń polityczna, bo ona przecież bardzo uzależni chwiejący się reżim Łukaszenki od Moskwy. Przecież Łukaszenka lawiruje pomiędzy koniecznością dołączenia się do tej wojny, do pomocy rosyjskiej inwazji na Ukrainę, a tym jednak by swój reżim jakoś zachować. Więc wprowadzenie dodatkowego, bardzo poważnego rosyjskiego uzbrojenia na teren Białorusi wzmocni wpływy rosyjskie. Rosjanie pod pretekstem troski o swoją tak ważną broń będą mogli mocniej interweniować na Białorusi. A więc widzimy, że polityczne cele to cele wewnętrzne ruskiego świata, a po drugie psychologiczne. No my mamy się bać, mamy tutaj jakieś histeryczne reakcje wykazywać i na pewno rosyjska agentura w Polsce, rosyjskie pudła rezonansowe i politycy Konfederacji będą się do tego jakoś odwoływali.
Panie redaktorze, ważna kwestia, bo kwestia broni jądrowej na Białorusi to nie jest kwestia ostatnich dni. Ten temat przewijał się już dłuższy czas, że ta broń się pojawi, ale mam pytanie, bo w kontekście wypowiedzi Władimira Putina, czy mówimy tutaj o straszaku, który nagle pojawia, czy jest to odpowiedź na te Na amunicję, którą Wielka Brytania zapowiedziała, że dostarczy Ukrainie. Chodzi o amunicję z zubożonego uranu. Czy to jest aż tak duża odpowiedź? Władimir Putin ma, powiedzmy, aż takie jakieś kompleksy, że na taką informację, czyli dostarczenia nowoczesnej amunicji, reaguje rozmieszczeniem broni jądrowej na terenie Republiki Białorusi?
No jest to oficjalna, taka bezpośrednia przyczyna, ta brytyjska deklaracja. Natomiast pamiętajmy, że już w pierwszym tygodniu wojny minister spraw zagranicznych Rosji, Siergiej Ławrow, mówił, że ojej, no taka pomoc, jaka i płynie z zachodu dla Ukrainy, jest zagrożeniem dla pokoju, a przecież tu sugerował dosyć jednoznacznie, że trzecia wojna światowa będzie wojną nuklearną. I tym już straszono od marca. Potem straszono eksplozją w elektrowni atomowej w Enerhodarze, którą Rosjanie zajęli już w marcu. Ja byłem po drugiej stronie Dniepru. Ja 160 dni byłem na wojennej Ukrainie. Rozmawiałem w Zaporożu z urzędnikami Ministerstwa Zdrowia, którzy monitorują tę sytuację pod względem zagrożenia. Rozmawiałem z żołnierzami, z oficerami i wynika z tego dosyć jasno, że Rosjanie nie są zdecydowani na jakikolwiek realny krok, który by spowodował promieniowanie. Oni tylko i wyłącznie straszą. Wystarczył jeden telefon Erdogana do Putina, bo przecież ewentualna awaria w Enerhodarze i skażenie Dniepru wpłynęłaby też na basen Morza Czarnego. Wystarczyło tupnięcie nogi ze strony Erdogana, by Rosja się tutaj zwinęła. To znaczy Rosja naprawdę nie ma w swojej kalkulacji, nie opłaca jej się używać tej broni, ale opłaca jej się używać straszaka. I oni to robią od początku wojny, więc teraz można powiedzieć business as usual, nowe pajacowanie rosyjskich propagandystów. Ale podpierając jeszcze moją tezę o tym, że dzisiaj broń jądrowa jest dla Rosji bronią psychologiczną i polityczną, nieprzypadkowo dzieje się to tydzień po wizycie chińskiego lidera w Moskwie, ponieważ Chiny chcą występować jako mediator. Trochę Putin zawiedziony jest brakiem realnego wsparcia dla Rosji w tej wojnie. I oto przyjeżdża lider chińskich komunistów z tym takim gestem, że będzie mediatorem pokojowym, a nie tego Putin oczekuje. A więc prowadząc taki krok niby to w stronę eskalacji wojny, Putin wysyła też sygnał Chinom. Wcale nie będę taki spolegliwy na wasze presje. Więc to jest taki gambit, taka szachownica złożonych różnych ruchów, ale cóż, Warszawa jest tutaj celem na samym końcu. Nie jesteśmy oczkiem w głowie Rosji, choć może czasem nam się tak wydaje.
Panie redaktorze, ja jako miłośnik historii zawsze lubię się nieco do niej odwoływać, ale doskonale wiemy, jaki był poziom i stan rosyjskiego arsenału nuklearnego w czasie zimnej wojny i też to był straszak. Czy my mamy powtórkę z rozrywki w takim razie?
Bardzo dziękuję za tę sugestię. Jeden ze zbiegów z KGB, Kuziczkin, on co prawda ma wiele za uszami i mówił prawdę bardzo rzadko, ale jednak wskazał na jedną ciekawą rzecz zachodnim analitykom. Mówił tak: jeśli widzicie ten syf w gospodarce sowieckiej, w społeczeństwie, w partii, to myślicie, że KGB to ominęło, że KGB działa sprawnie w zepsutym społeczeństwie sowieckim. Podobnie jest tutaj. Jeśli Rosjanie nie potrafili dochować warunków zwykłemu uzbrojeniu, karabinom, czołgom, jeśli opakowaniami po jajkach wzmacniali opancerzenie czołgów Rosjanie, bo były takie przypadki, to super złożona broń nuklearna będzie nagle zadbana? Nie ma w co w to wierzyć. Chruszczow to wykorzystywał, straszył cały świat, że to wychodzą rakiety jak parówki z fabryk sowieckich, tak szybko, tak sprawnie, a okazało się, że już dawno wtedy Zachód prześcignął technologicznie to uzbrojenie i że zanim by Rosjanie zdążyli nawet zatankować swoje rakiety amerykańskie, by już dotarły do ich terytorium. Taka była przepaść technologiczna. Tak jest i teraz, bo my często, ja byłem 160 dni na Ukrainie, napisałem przecież z tego reportaż, książkę Wojna, reportaż z Ukrainy i mam takie przekonanie, że znamy wiele słabości ukraińskich, mówi się o nich, o niedoborach, o też już wyczerpaniu społecznym i tak dalej, ale zapewniam Państwa, bo to jest natura totalitaryzmu i autorytaryzmu rosyjskiego, sowieckiego. My naprawdę nie wiemy, jaka jest skala degeneracji tamtej strony, rosyjskiej strony. My poznamy to dopiero po rosyjskiej klęsce.
Panie redaktorze, muszę zapytać jeszcze o samą Białoruś. Jaka jest obecnie sytuacja Białorusi? Pamiętamy wystąpienie Aleksandra Łukaszenki, który jeszcze kilka lat temu na konferencji prasowej miał pretensje do Władimira Putina, że Republika Białorusi płaci o wiele więcej za gaz niż choćby Niemcy. Dziś ten polityk jest już na smyczy, z której się nie zerwie Władimira Putina, czy jednak ma jeszcze jakieś pole manewru i cały czas będzie lawirował w tej polityce międzynarodowej?
No pamiętajmy, że i reżim putinowski na początku nieco inaczej wyglądał. Jeszcze wierzono na przykład, że prezydentura Miedwiediewa trochę zliberalizuje jednak oblicze rosyjskiego imperium. Tymczasem dziś ja już nie mam wątpliwości, że kilka lat temu na przykład rząd polski Prawa i Sprawiedliwości dał się nabrać na pewną grę rosyjskiego świata, wierząc, że Białoruś gra na jakąś liberalizację i oderwanie się od rosyjskiego imperium, gdy tymczasem Białoruś miała wtedy takie miejsce w układzie rosyjskiego świata jak Rumunia Ceaușescu w sowieckim świecie. Znaczy miała grać taką rzekomo antyrosyjską, antysowiecką, by pozyskać pewne ustępstwa z zachodniej strony. To wtedy były te wpadki polityków partii rządzącej w Polsce, którzy pozytywnie wypowiadali się o Łukaszence i do dziś jest im to wypominane. Pamiętajmy, że same deklaracje, czy nawet pewne ekonomiczne decyzje w tych państwach rosyjskiego świata, one nam nie wszystko mówią o faktycznych intencjach władzy, bo tam to się dzieje wszystko na płaszczyźnie tajnych służb i tajnych porozumień. Ja kiedyś rozmawiałem z profesor Amy Knight, to jest taka naprawdę wspaniała amerykańska sowietolog, która nawet Wasilijowi Mitrochinowi potrafiła wskazać dziwne zagrywki z jego strony, jakby nie był do końca tak szczery, za jakiego uchodzi. I ona powiedziała, że Dzisiaj Rosja to nie jest państwo, które ma służby, tylko to są służby, które mają państwo i że te służby mają więcej władzy w swoim kraju niż w czasach sowieckich. Dlatego trzeba patrzeć na to przez pryzmat pewnych personalnych roszad FSB, służby wywiadu zagranicznego, a nie samych oficjalnych wystąpień liderów Rosji czy Białorusi.
No i na koniec pytanie, jaka może być odpowiedź Zachodu? USA mówi wprost, nie widzimy oznak użycia broni jądrowej przez Rosjan. Francja krytykuje ostro decyzję Władimira Putina. Czy możemy liczyć na jakąś odpowiedź Sojuszu Północnoatlantyckiego?
Polska powinna grać, by taki sojusz był. My w duchu powinniśmy raczej przypominać sobie wypowiedź prezydenta Andrzeja Dudy z początków tej inwazji, jak Putinowi mówił oficjalnie na konferencji prasowej: nie strasz, nie strasz. No trochę może brzydkim młodzieżowym przysłowiem. Natomiast w obrębie zachodnich negocjacji powinniśmy grać na to, powinniśmy w ten sposób rozgrywać to, by jednak dozbroić Polskę, by zwiększyć obecność amerykańskiego uzbrojenia w Polsce i może nawet przesunąć natowską, amerykańską broń atomową z Niemiec do Polski, ponieważ ta wojna, no niestety, trzeba tu powiedzieć brutalnie w myśl politycznego realizmu, oprócz wielkich kosztów, jakie Polska ponosi, gigantycznych kosztów, jakie Ukraina ponosi, to jest dla Polski pewnym oknem możliwości, aby wzmocnić swoją pozycję i pokazać, że wschodnia flanka NATO i wschodnia flanka Unii Europejskiej to są kluczowe miejsca, które potrzebują specjalnego traktowania. I mam nadzieję, że rząd, który ma takie aspiracje bardziej suwerennościowe, rząd polski, wykorzysta to odpowiednio w targach z Zachodem.
Panie redaktorze, bardzo serdecznie dziękujemy za ten komentarz. Państwa odsyłamy na media społecznościowe redaktora Jakuba Maciejewskiego i oczywiście zachęcamy do zapoznania się z jego najnowszą publikacją, którą oczywiście znajdziecie u nas na kanale, mam nadzieję w najbliższym czasie recenzję tej książki oraz na mediach społecznościowych, jak wspomnianego redaktora Maciejewskiego. Serdecznie dziękuję, panie Jakubie, za poświęcony czas, a państwa zachęcam do subskrypcji naszego kanału. Dziękuję serdecznie.
Dziękuję bardzo.